Zadanie drugie. Pewien wskaźnik kwasowo-zasadowy ma charakter słabego kwasu i dysocjuje według równania. H I N, indykator, plus woda daje H trzy O plus, dodać I N minus. Zmiana barwy wskaźnika świadcząca o gwałtownej zmianie pH nastąpiła przy pH równym dziesięć, po zdysocjowaniu czterdziestu procent wskaźnika. Oblicz stałą dysocjacji tego kwasu. Wynik podaj z dokładnością do trzech cyfr znaczących. Przypominam sobie, co to jest wskaźnik. Wskaźnik to najczęściej słaby kwas lub słaba zasada organiczna, której forma zdysocjowana i niezdysocjowana lub zasocjowana i niezasocjowana różnią się barwą, a asocjacja lub dysocjacja zachodzi przy ściśle określonej wartości pH. Ustala mi się równowaga. Mój wskaźnik ma charakter słabego kwasu. Przepisuję równanie dysocjacji, abym mogła sporządzić odpowiednią tabelę. W tej tabeli zapiszę początkowe wartości stężeń, zakładając stężenie A indykatora. Stężenie wody nie będzie uwzględniane w wyrażeniu na stałą dysocjacji, ponieważ praktycznie stężenie wody nie ulega zmianie. Przed wprowadzeniem nie było też jonów pochodzących z dysocjacji mojego wskaźnika. Stężenia będę wyrażała w molach na decymetr sześcienny. C zero wprowadzone, delta C reakcyjne i stężenie końcowe. Jeżeli założyłam, że początkowe stężenie wynosi A, a stopień dysocjacji wynosi czterdzieści procent, to znaczy, że ubyło zero przecinek cztery A. Następnie wiem, że przybyło zero przecinek cztery A kationów H plus i zero przecinek cztery A anionów I N minus. Czyli na końcu w stanie równowagi zostaje mi zero przecinek sześć dziesiątych A mola na decymetr sześcienny cząsteczek niezdysocjowanych, zero przecinek cztery A mola na decymetr sześcienny kationów oksoniowych i zero przecinek cztery mola A anionów I N minus w każdym decymetrze sześciennym. Wiem również, że zero przecinek cztery A to jest dziesięć do minus dziesiątej, ponieważ pH, przy której zaobserwowano zmianę, wynosiło dziesięć, czyli stężenie jonów H trzy O plus wynosiło dziesięć do minus dziesiątej.
Łącząc te dwie informacje, będę mogła podstawić konkretne wartości do wyrażenia na stałą dysocjacji. Stężenie H trzy O plus razy stężenie I N minus podzielone przez stężenie cząsteczek, które nie weszły do procesu dysocjacji, czyli końcowe stężenie. Za stężenie H I N wpisuję zero przecinek sześć dziesiątych A, zawartość stężenia I N minus zero przecinek cztery dziesiąte A, ale ponieważ A nie znam, to za stężenie H trzy O plus podpisuję wartość dziesięć do minus dziesiątej. Tym sposobem wartość A mi się skróci i wykonam działanie matematyczne i wychodzi mi wartość zero przecinek cztery podzielę przez zero przecinek sześć razy dziesięć do minus dziesiątej, zamieniając na zapis międzynarodowy w konwencji wykładniczej, otrzymuję wartość stałej dysocjacji tego kwasu sześć przecinek sześćdziesiąt siedem razy dziesięć do minus jedenastej. Jest to stała dysocjacji kwasu, który pełni funkcję, jak widzimy, wskaźnika kwasowo-zasadowego. Dziękuję, zapraszam do kolejnego zadania.